Dzień dobry, smacznego życzę. No wiadomo, niedziela, no to smacznego musi być. Ten zasłużony obiad z siedmiu dni taki w sumie, nie? Yy, musi być chociaż w niedzielę taki dobry, bo nieraz taki dzień roboczy to tak na szybkiego coś, byle co się tam też zje. No, aby, aby jakoś to było. No i co dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, no krótko. I taką dobrą nowinę trochę i taką nie za bardzo. Tu akurat nabyliśmy nowy przyrząd, jak widzicie. Korba jest, tu są kulki. I co, do czego to służy? To było bardzo takie duże ułatwienie dla rolników, bo klepanie kosy same to, pod, to trzeba nieraz godzina, to nieraz mało jest, żeby w ciągu godziny kosę naklepać. No, a tutaj właśnie jest, tu się wkłada kosę, przykładowo tutaj między kulki taki jest przyrząd. I to nie jest od razu do jakiegoś szlifowania, to jest przy okazji i wyprostowanie, i wyciągnięcie. To tak jak e, przykład taki wam dam, jakby na przykład ciasto wałkuje się i tam się na krawędzi wałkiem się przejedzie, no to wiadomo, tam się rozciągnie. No ciasto się bardzo dużo rozciągnie, to nie za dużo, ale na tyle, ile jest potrzebne do zaostrzenia, bo wiadomo, później trzeba jeszcze osełką ładnie yy, podostrzyć, ale już ja widzę, jest, jest różnica. No, a przy okazji jest na, taka pozytywna, można powiedzieć, bo jakby to miało być, że kilka razy się przejedzie i później osełką i już trzeba byłoby kosę wymieniać zużyto. A to właśnie jest bardzo, bardzo dobre. Nawet widzę jakość tej, tej, tej kosy jest taka, widzę. No, dobra jest. No i co? Wkładamy tu. Tu już oczywiście regulacja. O. I tu chcę powiedzieć, że ja tego w życiu teraz dopiero pierwszy raz to widzę. Bo co? Kiedyś wiecie jak się robiło. Tylko klepało się kosę. A później osełka, woda, tu taki był róg jakiś, albo taki specjalny pojemniczek na osełkę i ostrzyło się. I to było wszystko. Ale a to to nawet można było na pole sobie wziąć i przejechać kilkakrotnie Kilkakrotnie, ja już tu sprawdzałem i to bardzo, bardzo fajny efekt jest. Tu wiadomo, ta kosa jest troszeczkę już rdzawka bierze. Już tak nie ma tego jednolitego takiego naciągu. No, ale ja tu pokazuję wam konkretnie, do czego to służy. O, i widzicie, można powiedzieć, w kilkadziesiąt sekund można kosę można doprowadzić do... O, tu jest taka, taka jakby potem taki ślizg, żeby to w miarę trzymać ten fason. O. Miejscami gdzieś tam się troszeczkę zatnie, ale, ale czuję, że to idzie. No. No i pięknie. I widzę, nawet z biedy można by było śmiało kosić, tym bardziej zboże, no, o, o dużej trawie. To nawet osełka już nie, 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 w sumie nie byłaby potrzebna. No. I tu tak, tu później Paweł wam bliżej pokaże. Tu przychodzą takie dość duże kulki. Tu jest dwa, cztery, sześć, chyba osiem, siedem czy osiem kulek. I oni się tu obracają. Jest taka e, oporowa ścianka, która tutaj e, do, te kulki dociskają tą kosę. Bo przy okazji, e, jakby ta kulka była, tutaj byłoby jakaś nierówność, no to, to, to te kulki by tam różne wyginały ten. A tu jest przy okazji równiutka, nawet Paweł później jak na końcu tego filmu może pokazać, jak jest tu równiutko. A, a, a w sumie wcześniej patrzyłem, bo to ona była już rzucana gdzieś ta kosa, bo to luzem była, nie? Ale jest ładnie wyprowadzona. No, tak jak powinna być. Yy, co chciałem powiedzieć? No, ten przyrząd naprawdę, nawet nie wiem, co to za produkcja jest. No, to Paweł może tam później dopowie coś na ten temat, bo on to akurat kupował. Ja będę chciał później wam pokazać, jak znajdę tą babkę. No, bo ty, ale trzeba będzie chociaż dwadzieścia minut to chociaż nagrać trochę, bo ale ta kosa jeszcze praktycznie nie będzie całkowicie wyklepana. Ale chociaż szczegółowo wam powiem, jak się klepie. No, chociaż ja widzę, co kraina w Polsce inaczej trzymają tą kosę do klepania i inaczej klepią. I inne młotki mają. No, ale ja tu się nie chcę nic wtrącać, bo widzę nieraz na filmie, tu w internecie, no tam dużo takich byłoby sprzeczności co do, do y, mojego klepania i, i danego tam właśnie tego kleparza tej kosy. No, no ale każdy sobie robi tak na, na swój sposób. No, mnie ojciec tak nauczył, no i, i to już zachowam do końca. No. Także widzicie, tu się przeciągnie z dwa, trzy razy nawet można przeciągnąć i, I piękna sprawa jest. Tu można jeszcze bardziej ją przyciskać, jakby coś, ale tu nie ma potrzeby, bo ja widzę teraz tylko delikatną piaskową osełką przejechać i, i tak jak tam na poprzednim filmie tą kosą jeszcze z tych młodzieńczych moich lat, jak kosiłem, to ona dopiero będzie gwizdać, no, jak się by łąkę kosiło, no, tylko że ona jest malutka, no. Ja jak byłem za młodu, to były właśnie te metrowe kosy, tylko bardzo tu była wyjedzona, no. Co były dwie takie, no to jedną, że jak <laughs> wspominałem, że ułamał, urwałem, no ale już drugi raz nie będę wspominał. No to na temat tego oszczenia praktycznie, no co? To jest, co tu wam tłumaczyć? No to już sami logicznie pomyślicie, że obracające się kulki roz tego. Ja tu już pokazałem, na, wytłumaczyłem na przykładzie tego ciasta i wałkiem. To tak samo się coś z tym robi, tylko to bardzo minimalnie. Tu gołym okiem nawet się nie zauważy to, że to po prostu ta końcówka się ładnie tak, no nie zaostrzy, ale tak się bardzo zwęży. Ścieni się właśnie ta blacha. No. I to by było cały ten sukces. Tu trzeba pamiętać, że to częściowo w poślizg wpada. To nie trzeba tu dlatego, że lewą ręką trzeba sobie też popychać. Kulka ma swoje zrobić, tylko przycisnąć, ścisnąć właśnie to ostrze do tej ścianki oporowej. Nic więcej, bo kulka zasadniczo nie ciągnie tego.
Tu jeszcze takie z bliska spojrzenie na tą maszynkę. To jest Dengelfix. Nie wiem, może źle to wymawiam, bo to jest chyba niemiecka maszynka. Ja to kupiłem na jakimś oldtimer bazarze. Tu jeszcze jest regulacja tej, tej maszynki, bo tutaj ta część oporowa, jak zobaczycie, o tutaj, nie mam tego przyłapanego, ale ta część oporowa, ona pod wpływem tutaj regulacji się przesuwa ten, widzicie, czyli ta część zwężona albo się przysuwa w stronę tego ślizgu, albo się odsuwa, czyli tak jakby e, grubszy materiał bardziej się może wsunąć ta kosa lub mniej. To jest na pewno przedwojenna, e, przedwojenna rzecz. E, ja to kupiłem kiedyś, gdzieś tam słyszałem o czymś takim, ale tego nigdy nie widziałem na oczy, nawet nie wiedziałem, jak to sobie wyobrażać. A jak to zobaczyłem na tym bazarze, to od razu gdzieś tam mi się skojarzyło, do czego to może służyć, no i pomyślałem, że warto coś takiego mieć, bo No jest to ciekawostka, takiego czegoś się na co dzień nie spotka. Bo klepanie kosy zwykłe to jest, no powiedzmy, popularne, jak chociaż tro, coś trochę ktoś ma wiedzy na temat tego, że się tą kosę klepie, to mniej więcej wie też, jak to się robi. Są różne też przyrządy do klepania, takie jakieś przystawki, że tą kosę się tylko w szczelinę wkłada i puka od góry młotkiem, a nie sama babka. Także cuda są do tego robione, natomiast to jest taka stara wersja, że tak powiem, ułatwienia, taka należałoby to chyba nazwać walcarką do kos, chociaż w internecie czasem funkcjonuje określenie maszynki do klepania.
No, e, drugi jeszcze chciałbym tu wam powiedzieć też taką trochę smutniejszą, no, dostaliśmy wypowiedzenie już tego warsztatu tam, co myśmy wynajmowali. No i teraz tak, kupę rzeczy tam mamy, trzy traktory rozebrane i to będziemy musieli w ciągu e, sierpnia. Może się jeszcze dogadamy, ale to no, musimy to jakoś to wszystko w jedno miejsce. U nas nie ma miejsca i na szybkiego musimy ten. Ja w przyszłym tygodniu się szykuję do szpitala. Do szpitala na operację. No, w przyszłym tygodniu będę, za tydzień będę miał e, jeszcze raz rezonans. Po rezonansie zaraz e, anestezjologię. Tam e, trzeba się umówić, bo tam już mamy skierowanie. No i później już operacja. I to bardzo szybko widzę, starają się, żeby jak najszybciej mnie wziąć na operację. No. Z przeciwnościami losu trzeba się pchać do przodu, niestety. No i co tu jeszcze bym chciał? No chciałbym tu jeszcze podziękować kolegom, Oskarowi z Bydgoszczy. No, on, dawno się coś nie widziałem z, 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 z Oskarem. On zawsze taki był wierny, zawsze przestał ze mną <laughs> przy traktorze w Wilkowicach. No ale podejrzewam, że pandemia, no i, i chyba i szkoła, na pewno, że to trochę e, tak go przytrzymało. No i tu później jeszcze z Redy dostałem e, kartkę z nadmorza, no, od Pawła i Krzysztofa, jak się nie mylę, bo tych kartek jest też dużo, przychodzi częściowo i, i no, też już trudno zapamiętać niektórych. Nieraz to, jak sami wiecie, ja bardziej mam pamięć do łożysk niż no, do nazwisk. No. Chciałem tu podziękować Marcinowi za te płótna do snopowiązałki. Super, Marcin, naprawdę, bo mówi, że ci są niepotrzebne i podarowałeś nam trzy płótna. No, miejscowość Jezierce, to jest prawdopodobnie w Białopodlaskim gdzieś tam jest. No, super, kawał drogi, naprawdę jeszcze raz ci dziękuję. No i Sebastianowi dziękuję też za te prądnice. No Super, widzę na pewno, jak coś tam znajdujecie gdzieś jakieś takie u siebie, że no wiadomo, że to jest wam zbyteczne, no i bardzo dobrze, no bo tutaj no robimy, może wreszcie się doczekamy, kiedyś zrobimy jakiś skansen, chociaż to jak na razie jest ciężko. No już, już nie możemy się też po, pomieścić z niektórymi eksponatami, no ale jakoś dajemy radę, trochę Paweł, trochę ja i, i tak wspólnie jakoś ciągniemy to do przodu. No. Tu na temat jeszcze tej koszulki chciałbym po, y, trochę powiedzieć. Ja kiedyś Pawłowi rysowałem traktory różne, jak miał kilka, jak, był, jak tylko się już prawie że chodził, nawet czworaczkował, to już kakojem się, kakoj, na traktor kakoj mówił, interesował się bardzo. No i tak miał, ja wiem, no kilka lat, nawet nie pamiętam dokładnie ile, ja kupowałem blok rysunkowy, ale to bez przerwy, bo zawsze w wolnej chwili lubiałem coś tam narysować, traktory. Jeszcze, jeszcze te bulldoga jak rysowałem, tego Ursusa, znaczy od komina zaczynałem, to już był mały, już bulldog, już bulldog od razu mówił. No. I ta kartka się zachowała. No i Paweł jakimś tam sposobem zrobił odbitkę i na koszuli jest. No. Może niezbyt proporcjonalnie, może niektóre części wyszły, no ale widzicie, rozpoznajecie, jest coś pięknego. No. To już ma ponad dwadzieścia lat już, jak, jak to było rysowane na kartce. Chociaż tu Paweł też bardzo fajnie narysował, bo tu swojemu y, siostrzeńcowi narysował pięknie junaka. Ja nie mogę w to uwierzyć, prawie jak zdjęcie, tak ładnie, proporcjonalnie, no super. No chociaż wiadomo, ja jak rysowałem jemu, to, to tam nie patrzyłem na coś, aby, bo takiemu chłopcu, co ja tam będę dokładnie rysował. No ale jak wyszło, tak wyszło, to się zachowało, no i, i chcę wam pokazać, no i Paweł takie zrobił takie koszulki, no. I tutaj, jeżeli chodzi, no, ja wam obiecałem, że w Borówku będę, to jest siódmego przykładowo sierpnia. Nie, niestety nie będę. Także miałem być, ale okazuje się teraz przyspieszenie jest właśnie tej operacji i, i teraz ja będę się przygotowywał do, w sumie do operacji, także nie będę w Borówku i wcale nie będę jeszcze w Wilkowicach. No niestety, przepraszam was. No jak w Wilkowicach, to jak, jak będą w Wilkowice już ten zlot, to w ten czas ja prawdopodobnie już będę miał operację, albo już lada chwila po operacji będę. No, także jeszcze się zobaczymy, jeszcze będziemy się widzieć, rozmawiać. No, także chciałbym wam też y, poinformować, nie chciałbym tu nic ukrywać. No, także jest wszystko dobrze, nie martwcie się. No, dzięki wam, waszym życzeniom, waszym y, takim y, pozdrowieniom, ja się czuję super. No i dziękuję bardzo. No i do miłego usłyszenia z powrotem.